Was, widzowie, na moim kanale. Dzisiaj gramy w Tom Gold Run. Trochę sobie pograłem poza grą i uzbierałem trochę donutów. 713, a więc trzeba tylko około 50 jeszcze pozbierać. Około 40. No, 38. Jeżeli dokładne obliczenia. No, tak. Reklama, my god. Czego znowu ta reklama? No. Czekaj, jeszcze nie skończyłem tym kolorem. No. And more green. Nie wiem, o co w tym chodzi, a więc wychodzimy. <laughs> Wychodź. Wychodź. Dobra. Lecimy pozbierać te donuty ostatnie. Hop, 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 która jest godzina? 22:33. Nie jest najgorzej. Mogłem ten odcinek nagrywać później. Hop. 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 Ale przyspieszenie dostałem. Jejku, moje seplenienie, my god. Let's go. To było takie przyspieszenie. Ja nie lubię tego samolotu. Bo to się używa chyba tylko wtedy, gdy chce się pobić rekord. A tu ani donutów dużo nie ma. Tu tam był tylko jeden donut taki. A reszta donutów była na dole. Trochę takie. Dobra, let's go. Może dzisiaj nam się uda odblokować nową mapę. Może. Wchodzimy sobie do tego świata. Świata deskorolki, czy tam skateparku. Jak to się nazywa? Nie wiem. Ale jakoś na pewno się nazywa. Hop. Nie wiem, czy. Aj! Wy nie słyszycie, co się kłosnął. No nie, to był pączek. Donut, znaczy się. Wolicie donuta? Czy pączka? To ja chyba wolę donuta. Bardziej mi smakuje. To jest chyba ten taki chwyt psychologiczny. O nie! To jak jest czegoś mało, to smakuje nam lepiej.
No nie, jejku. Wywaliłam się. Nie. O, bawimy się w chowanego. Bardzo lubię się grać w chowanego. A tu? Komuś muszę pomóc. Aha. No, już chcę wyjść. Ile zebraliśmy? 23 donaty, fajnie. Ile nam zostało do końca? 736 donatów. No trochę jeszcze nam zostało. 14 donatów jeszcze nam zostało chyba. Jak dobrze liczę. Bo też może być, że niedobrze liczę. Bo z matematyki oceny mam trójki. Czasem mi się uda na czwórkę. Albo tak mi się uda, że na dwójkę. Ale to nie jest takie. Wy płakaliście kiedyś przez jakąś ocenę? Bo ja raz. I to była taka ocena typu angielski sprawdzian. Jeden, nie, to była dwójka. Ja się wtedy załamałem, bo to była taka dwójka z różnego sprawdzianu, który miał mi podbić na czwórkę ten końcową ocenę. No i <laughs> trochę nam mi się... Dlatego nie lubię szkoły, bo ona wymusza... No. Jeszcze wbiłem sobie do głowy, że oceny są ważne, a nie to, co w głowie zostanie. Lepiej by było się zapisać do szkoły, która nie ma tych cyferek w dzienniku. A gdzieś jest taka szkoła, gdzie uczniowie mogą się uczyć według swoich zainteresowań. Ja bardzo lubię biologię, po ósmej klasie idę do szkoły zoologicznej. Postaram się pójść, bo egzamin ósmoklasisty z trzech przedmiotów, które mi najgorzej idą, czyli angielski, matematyka, polski. To są trzy przedmioty, które są na egzaminie i mi najgorzej idą. O nie. Też mi idzie źle dzisiaj w tej grze. A zobaczmy, czy możemy otworzyć. Ile mamy? 58. Możemy.
80 diamentów, jej! 35 tych, tych, tych. No i to. Jej. Dobra, robimy to. I zaraz odblokujemy nową mapę. Oh my god. A nie, jeszcze to. Oh my god. To jednak może nie odblokujemy. <laughs> Tu. Błagam, że starczy. Starczyło! Jest, kuźma, tuż. Starczyło. O, mamy nową mapę. Ciekawe, co to jest. Chwilka, sobie zmienię postać na tą nową. I mamy nową postać. Jej. Dobra. Let's go. Tu widzę jakieś góry, wulkan. O, tu jest jakiś... Co to? O, to będzie chyba ciężka mapa. Ale tu widzę chyba jakieś starożytne ruiny, to są? Typu starożytne. No to są jakieś starożytne ruiny. Wow, ładne. To jest zrobione. I spadają w ogóle te elementy z góry. Jakby z nieba, z góry się zawalają. Z góry, z góry, tej takiej góry. Jejku. A, krótka jest ta mapa. Już do miasta się wchodzi. Krótka ta mapa, naprawdę to krótka. Ale weźmiemy sobie trochę tutaj tego. Pozbieramy i zobaczymy, co możemy tam rozbudować na tej nowej mapie. Bo ciekawy jestem. Jump. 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 Hop. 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 Hop, hop, hop. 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 Jup, jup. Zniszczę ten jeden pączek i idziemy rozbudować dom. Bo mamy 16 tysięcy sztabek złota. Wiem, jak to się nazywa. Umiem. Pamiętam. Sztabki złota. Jej. Po 10 odcinkach tej serii mi się przypomniało, jak to się nazywa. To są sztabki złota. Tak. Nareszcie. Matko. Ja na to mówiłem gold money. Jak to jeszcze nazywałem, napiszcie w komentarzu.
Sztabki złota. Sebastian, wbij sobie do głowy, żebym na kolejny odcinek tego nie zapomniał. Bo mój mózg taki jest zdolny właśnie, że coś mi się przypomni, a na kolejny odcinek ten, już nic nie pamiętam z tego. Tak samo w szkole. 14 diamentów. Dobra. A więc tutaj możemy tak? Nie, nie możemy. A obejrzmy sobie reklamę. Porysujmy sobie. I'm love you. I'm love you. Narysowałem dla was serduszko. Może serduszko nie przypomina, ale starałem się. Kontynuuj. Oh my god, teraz musimy czekać. Czekać. I'm sorry za mój głos. I za moje śpiewanie. Mogę już wyjść. Mogę już wyjść. Dobra. Plus 7 tego, plus to. Nie ma żadnych diamentów. Szkoda. A więc co? Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli podobają wam się takie materiały, to nie zapomnijcie o subskrypcji, a o łapce w górze. No to co, życzę wam miłego dzionka lub miłego wieczoru, zależnie kiedy to oglądacie, albo miłego ranka. <laughs> A więc co, do zobaczenia. Bye bye.